Było dobrze od samego startu i to tak właśnie wyszło na samym finiszu i jesteśmy z tego zadowoleni. Co tu jeszcze więcej mówiąc? Rewelacja.
Powiedzcie mi, bo tak zawsze obserwuję tego typu osady, kiedy jest czterech wioślarzy, zawsze zastanawiam się, na jakiej zasadzie wy się dobieracie. Czy to jest ważna jakaś konkretna umiejętność, siła, wzrost, waga i kto o tym decyduje i dlaczego jeden jest zawodnik z tyłu, drugi w środku, a trzeci na przodzie łodzi.
No tak myślę, że Allegro Power musiało być w Szczecinie cały tydzień, żeby to opowiedzieć, także.
Mamy czas, mamy czas. Tutaj Szczecin nie śpi, także szczególnie podczas weekendu, więc chyba zdążymy. Wy też nie śpicie o tej porze, kiedy ludzie śpią, więc damy radę. Zasuwaj.
Słuchajcie, to jest to bardzo skomplikowane, <laughs> uwierzcie mi. Generalnie jest tak, że startujemy pojedynczo, nie od razu do czwórki, tylko startujemy pojedynczo, każdy na jedynce i prezentujemy swoje indywidualne umiejętności. Następnie trener dobiera, niekoniecznie to muszą być czterej najlepsi zawodnicy w kraju, ale trener dobiera zawodników, żeby to grało, żeby się tak jak oglądaliśmy czwórkę, żeby to było wyglądało, jakby to jedna osoba wiosłowała. I tak właśnie było. Nam to się udało i ta droga jest naprawdę bardzo, bardzo wyboista i wcale nie jest usiana różami, także.
Ale kto wybiera, powiedz mi, bo ty byłeś kapitanem tej osady i to ty decydowałeś, czy...
Nie, ja daleko, ja w ogóle nie mam nic do gadania, do tego jest trener, który prowadzi bezpośrednio osadę. Ja jestem tak, jak właśnie mówią, że jakiś kapitan, ktoś powiedział, że na każdym stateczku musi być kapitan. Ja jestem taki samozwańczy lub koledzy też mają większy komfort, bo oni nie muszą się stresować, jest jedna osoba, która ich poprawia, ale ja jestem tylko od poprawiania i od trzymania rytmu wiosłowania, także absolutnie nie jestem od ustalania składu, daleki od tego jestem.
Czy to dla was nie jest teraz trochę szok po tylu dniach przygotowań, obozów, treningów, wrócić do domu, gdzieś wam nie brakuje tego wszystkiego, co jakby no, tęsknicie zawsze za domem, jak jesteście na zgrupowaniach czy na zawodach, ale potem jak człowiek wraca już po tym sukcesie do domu, to nie jest ciężko się odnaleźć w jakiś sposób?
Słuchaj, ja to robię od 22 lat, także to nie jest tak. <laughs> Na pewno jest coś u nas w marynarzy, ale ciągnie nas do domu niesamowicie, także wiem, że jak wróciliśmy, teraz mamy wolne, znaczy od zgrupowań do stycznia na pewno i ja chciałbym posiedzieć w domu, a na przykład żona mówi, musimy gdzieś wyjechać, także ja wolałbym teraz posiedzieć do domu, ja jestem typem domatora, ale no co zrobić, ale nie ciągnie absolutnie. Musimy odpocząć od tych twarzy, bo jednak parę dni razem spędzamy w jednej łodzi.
No właśnie widzę, jak odpoczywacie od siebie bardzo.
A to dzięki waszej firmie. <laughs> Ale no teraz musimy spełniać swoje obowiązki, no, coś się należy. Ktoś brzydko powiedział, odcinać kupony, tak odcinamy, ale jesteśmy dla was.